Hello, boss.
Hello, hello.
Poland.
Ja rozumiem wstawać wcześniej i tak dalej, że trzeba gdzieś szybko dojechać, ale druga w nocy to jest przesada.
Ile spaliśmy?
3 godziny?
<laughs> To jest ogólnie chyba rekord, <laughs> jeśli chodzi o wstawanie wcześniej.
No, ja jestem out. Zajebiśmy liścia? Okej, moi drodzy, czas zacząć kolejny odcinek. Dzisiaj będzie naprawdę coś niesamowitego. Wchodzimy na wulkan Mount Batur, skąd ponoć widać magiczny wschód słońca. Wszystko to będziecie widzieli na tym odcinku. Przepraszam was za niewyspane miny, ale jest godzina 3 w nocy. Generalnie to jeszcze chciałbym wam powiedzieć na początku, bo zawsze zapominam o tym, <laughs> żebyście komentowali pod spodem jakieś pytania, jeśli macie do Q&A. Chętnie na nie potem odpowiemy. Pamiętajcie, Q&A, dwukropek i wasze pytanie. Wtedy weźmiemy je pod uwagę. Wzięliśmy sobie prywatną wycieczkę. Tutaj jest nasz przewodnik. Dobra, jest zajęty. Generalnie wzięliśmy prywatną wycieczkę. Kosztowało to nas 1 800 000, ale mamy wszystko zapewnione. Śniadanie, wejście z przewodnikiem, wszystko nam będzie mówił, wodę, także jest mega sztos. A teraz nie przedłużając, lecimy. Zaczynamy już podejście. Dostaliśmy latareczki. Mamy swojego przewodnika. Mamy 60 krótkie nóżki, ale tempo nam takie narzucił, <laughs> że już mamy zadyszkę. Niebo jest piękne. Według niego to znaczy, że wschód słońca będzie trochę później. Mamy więcej czasu na nagrywki. Zobaczcie do tyłu, ile latarek. Oni wszyscy idą na górę. Oła! Widzicie to w oddali, te światła? Aparat znów tego nie oddaje, ale widać ludzi z latarkami wspinających się do góry, zlewających się z gwiazdami na niebie. Wygląda to kozacko, ale niestety tego nie widzicie. <laughs> Idziemy sobie po takiej dróżce, zaraz wam pokażę. <laughs> Nie widać. Zobaczymy, gdzie jest reszta.
Patrzcie ten widok. Jesteśmy nad chmurkami. Mikołaj zaraz poleci dronem.
Rozstawiamy sprzęt, będziemy robić timelapsy. Wcześniej nic nie nagrywaliśmy, bo było zdecydowanie za ciemno. Po prostu nic nie było widać, nic. Dlatego żadnego birolka z drogi nie ma. Ale zaraz będzie coś z góry.
No, możecie się tego.
Szkoda tylko, że tyle ludzi, ale no, poradzimy sobie jakoś z tym. Ja cię zobacz to. Byłeś kiedyś nad chmurami?
Nie, nie byłem jeszcze nigdy nad chmurami. To masakra, zobaczcie, jak to widać.
Znaczy, teoretycznie to byliśmy teraz z tym.
Zobaczcie to, widzicie? Ale dobra, nie ma spoilerowania, zobaczycie to dopiero. W sumie zaraz to zobaczycie.
Zaraz, zaraz zobaczycie wszystko.
Za kilka sekund to poleci. Czekamy na słońce. Generalnie czekaliśmy na to słońce, a wyszło 30 sekund i nagle było takie całe do góry. Nie, minutka, minutka i była do góry, i było do góry, nie? Ale zobaczcie, GoPro jest, timelapse się robi. Dronem latałem i mam małych problemów z gimbalem przez mały incydent tutaj na vlogu, pokażę wam w karcie. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? No, it's beautiful, it's amazing. <laughs> It's amazing, bro.
Opowiedz jeszcze, co jeszcze z Bulim zaliczyliście na szczycie.
A, tylko że to jest trochę, wiesz,
Buli, powiedz.
Nie, Mikołaj mi
shame on you. <laughs> Musieliśmy zrobić dwójkę na szczycie Mount Batur.
Równocześnie to było z wejściem na szczyt od razu o tym samym pomyśleliśmy.
Równocześnie, razem. Po prostu nie mogliśmy tego zrobić o drugiej jak się budziliśmy, więc no co, dogoniło nas na szczycie.
Z każdym krokiem męczyło coraz bardziej.
Tak. Wiecie, wszystkiego w życiu trzeba spróbować. Robiliście kiedyś dwójki na szczycie?
Poranna kubka.
Dwójka na Mount Batur, nie?
Godzina wybiła nie w odpowiednim momencie.
Tak, zrobimy hashtag dwójka na Mount Batur. Dobra, nie gadajmy tutaj o kupie, bo mamy ładny wschód słońca. Powiem wam tak już na poważnie, że mega się cieszę i czuję taką wewnętrzną radość, bo tak naprawdę to jest mój pierwszy wschód słońca, który typowo poszedłem i oglądam.
Coś pięknego.
My brother, it's beautiful.
Taxi, taxi bro? <laughs>
No bro, no way.
On zaraz czeka na śniadanko.
Tak, to zaraz nam przyniesie. Jedno jajko i kanapkę.
Ta, nie, po dwa tosty chyba będą, więc nie będzie tak źle.
<laughs> Zobaczycie minę Buliego, jak to dostanie. <laughs>
Jak?
Thank you very much.
Twoje śniadanko mówi?
Weź sobie kanapeczkę. A to jest po jednej dla każdego.
Kanapeczka, jajeczko, kanapeczka z banana inside.
Banana inside, very good.
O!
Banana sandwich.
Po jednej kanapeczce, po jednym jajeczku.
Wow, ale się uwaliłem.
O, jestem szczęśliwy. Trzymaj, proszę.
No. No.
From volcano.
Mariola. Mariola.
<laughs> Zaraz.
Jak ma to wziąć?
To weź sobie kanapeczkę. O!
What?
<laughs> Jaki łapczywy!
Only. You.
<laughs>
Ojej, jakie chłopaki najedzone będą.
Okej, możemy zjeść.
Party.
2 week I upload this video from Mount Batur, okay?
Okay. Yeah.
Okay, and you will see you.
Czyli co, kolejna
Yeah.
Hey, kolejna subskrypcja na Mount Batur.
Mount Batur, yeah. Poland. <laughs>
<laughs> Can you say?
Yes.
Weź wdech?
Where's there? <laughs> Where there?
Weź wdech.
Nie weź WD! Weź...
Where's there?
<laughs>
Where's
Wdech.
where's there? Where there?
To co, Mikołaj? Wracamy? Zimno.
Tak, wracamy, bo jest zimno. Mamy jeszcze do zahaczenia dzisiaj w kilka miejsc, kilka nagrywek. Mamy mało baterii.
Oj.
Wszystko tutaj jest zrobione, mamy brudne plecaki.
No, jestem zażądany.
Pakujemy się do miski i spadamy.
Sam się pakuj.
No, tak. Moi drodzy, sprawa wygląda tak. Mieliśmy małego resta w taksówce. Poszliśmy spać, a aktualnie jesteśmy na plantacji kawy, w miejscu, gdzie będziemy mogli wypić kawę. Taką słynną kawę, którą może
Powiedz po prostu z lumbaka. <laughs>
Robi się tą kawę z luwaka, ale to nie chodzi o...
Luwak, lumbak, ty, luwak.
Luwak coffee.
Luwak, ale tu nie chodzi o to, że to jest kawa ze zwierzaka, tylko on musi ją przetrawić, wydalić i z odchodów robi się kawę. Także mega ciekawa sprawa. A jeszcze nas gościu tutaj upewnił, że zwierzątka są dobrze traktowane, bo Mari się naczytała, że wiecie, wyzysk, wyzysk, wszędzie wyzysk i że tutaj też tak jest.
Aha.
Ale tutaj nasz pan taksówkarz,
Oh, that one also we need. Oh, that one also there.
Mhm.
który jest mega spoko, powiedział, że tak wcale nie jest, że tutaj jest, że to są dzikie zwierzęta, że one są karmione, zachęcane do jedzenia tych rzeczy, ale wszystko dzieje się jakby normalnie, nie ma żadnego wyzysku, zwierzęta nie cierpią, jest wszystko dobrze.
And then this one is a cocoa. The cocoa for make chocolate.
Właśnie oglądamy.
A.
That's your cocoa.
What is this? Chocolate?
Chocolate.
Chocolate!
Kakaowe,
Okay, chocolate.
Tak wygląda drzewo kakaowe, tak?
kakaowe, tak. Kakaowe, no.
And then one is nanas.
Ananas?
A tu ananas.
O kurde.
Oh, right here, you see the real nice coffee Caribbean.
Idziemy za naszym spoko taksówkarzem.
This is the coffee ready.
Te ziarenka, które tam widzicie, to są ziarna kawy, owoce kawy, już nie wiem, jak na to mówić. I z tego to właśnie sobie je luwak i potem przetworzone my pijemy. I mega ponoć smakuje. Buli, buli.
We make organic here. This is the compost also.
W skali od 1 do 10 jak bardzo potrzebujesz kawy?
No widzisz, no się zawiesiłem, nawet nie potrafię nawet odpowiedzieć.
No. Mega, mega mocną kawę potrzebujemy. Po prostu śpię. Ale Mount Batur, sztos. Sztos polecamy.
Co to jest? Powiedzcie.
To jest Jezus. Nie, to nie jest Jezus, to jest...
Cytrynowa kawa, cytrynowa kawa.
Tak. <laughs> Kawy, kawy to my potrzebujemy.
Cytrynowa, cytrynowa trawa, cytrynowa.
Citronella.
<laughs>
Lemongrass, o, lemongrass.
Lemongrass.
Lemongrass, o.
Why to put here? Because many people, visitor coming here asking about this animal.
Aha.
What kind animal? Yeah. We keep here only 1 week. After 1 week, take out and give wild in jungle.
A, więc one to nie jest tak, że one są w klatce, tylko oni je jakby sprowadzają tutaj na ten progres, a potem znowu wypuszczają na wolność.
I don't take longer here because when I keep here cannot process.
Tak ja to rozumiem.
No, też tak to rozumiem.
I tak to chyba jest.
Cannot progress. That always I will keep only for showing.
No, więc te zwierzątka na ogół są wolne. Jakby to polega na tym, że oni je biorą z dżungli na ten cały proces kawowy, potem wypuszczają i biorą nowe, więc one tak jakby nie są w klatce.
This
Nie są, ale są, nie wiadomo, jak to rozumieć.
Resatola.
No to jest...
Są po to, żeby pokazać ludziom, skąd się wywodzi, że jak to zwierzę wygląda w ogóle.
To, tak, to jest niby spoko, niby nie. No nie ma jakiegoś hardkoru tutaj, nie ma, nie są zaniedbane, więc spoko.
This one also.
O, uwaga.
This is a protect for mosquito. It's
Mosquito i komary.
A,
never similar like the canal.
A!
like bros.
Yeah, this is <laughs> that's good for.
<laughs>
Protect mosquito.
A!
Pokaż.
Pachnie nawet tak.
You do like this first and then.
No. Ty, rzeczywiście. Pachnie.
Można sobie wycierać to w skórę.
No, można sobie cyk, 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 cyk.
No, do like this. No, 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 like this first. No, no, no. No, I mean like this first. You take the water out, the oil out, and then put in and do like this.
Ty?
A, i teraz ręce.
Ah, don't direct. This is like a brush.
Mhm.
Ah.
Yeah. Naturalny bros.
Zobaczcie, tutaj mamy kupę luwaka. Tak wygląda kupa luwaka. A ta pani to jest Poo Hunter. Look.
Ah, yeah. <laughs>
<laughs> Czyli łowca kup. Tak się robi kawę.
Yeah.
Coś niesamowitego.
No.
Oni każde ziarenko z tego luwaka muszą rozdzielić ręcznie, nie mają do tego żadnych maszyn. Bardzo długi proces.
Dlatego nie bez powodu jest to jedna z najdroższych kaw.
Mm. Patrz, kawa.
Where you from?
Holandia.
Yeah.
Like this.
1 hour like this.
1 hour.
1 hour you can.
1 hour like this.
Kuliah.
And all day.
Yeah.
Again and again.
Okay.
It's like a scrambled egg. <laughs> Robię jajecznicę z kawy. Chcecie omleta albo jajecznicę? Zobaczcie. Bali, cat, czyli coś tam z tym luwakiem, poo, czyli kupa, chino i wychodzi Bali cappuccino. <laughs> Yeah. Tea, chocolate and coffee?
Yeah. Yes. So all of this free tester for you, yeah, for complimentary testing.
Okej, wszystko. Free?
Except if you want to
Free.
Co, próbujemy?
Tak, jest, znaczy pamiętam tak, że to jest na krążenie,
Pamiętasz to wszystko?
Mm.
że ten ryż można jeść, że to jest czekoladka dobra na wszystko, a to jest Red Bull. Resztę nie pamiętam.
Kokosowa kawa.
A, to jest kawa z Bali, ale jest niedobra.
Bali coffee that one. Mm.
Ta jest... A, it look like the same.
Awokado.
Yeah, same this that.
This is avocado, new
Awokado.
That's one
product.
Avocado.
avocado. This one is vanilla coffee.
New.
Vanilla coffee, right.
Yeah.
Tu masz.
Kawa z wanilią?
Mm.
Mm.
Dobra, to ja bym chciał najpierw spróbować Red Bulla, bo...
So after test, you can put again in the big
Okej.
No każdy spróbuje, po kolei będziemy próbować.
remember for
Good, very good.
poo coffee, yeah. <laughs>
Yeah, pure coffee.
coffee, poo coffee.
Poo coffee.
Full coffee. <laughs>
Shit coffee. Okay. Oh, sorry. <laughs>
Wow. <laughs> Ja to co, Mikuś?
It is warm?
Yeah, still hot that one.
A little bit or be careful?
Take care, yeah.
Okay.
No co, skup ci luwaczka.
Skupcie luwaczka, no.
Ej. Fajne zdjęcie by wyszło, musicie...
Jest.
Uwaga, stop nagrywanie, chwila.
Dobra, testujemy kawę z kupy luwaka.
Jest.
Kaka.
O, czuć, że mocna.
Dobra.
Czuć, że mocna.
Pangah tuket.
Ale jest kawa, no. Chcesz, Mari, spróbować?
Mari kontra kawa z kupy luwaka.
Mhm.
A, paluszek do góry, paluszek do góry.
I słyszycie?
Thank you.
Kawa, nie?
A jak kawa smakuje?
Ja bym dodała mleka, nie?
Ja to byś dodała mleka. Jeżeli chodzi o te krzyki tam, to po prostu chodzi o to, że tam jest taka wielka huśtawka i kobitki krzyczą.
<laughs> Ponoć o wiele większa niż na tej, co byłam wczoraj.
O, no dokładnie. Aktualnie jesteśmy w takim sklepie, możemy sobie kupić wszystko, czego próbowaliśmy i tak dalej, przyprawy, różne różności. Dzisiaj mamy ogarnięty wschód słońca na szczycie wulkanu Mount Batur i mamy ogarnięte próbowanie kawy z kupy luwaka, więc myślę, że to wszystko w tym dzisiejszym odcinku i zapraszam Was do następnego i pamiętajcie o Q&A, piszcie sobie pytania pod filmem, a my postaramy się na nie odpowiedzieć. Trzymajcie się!